Związek dwójki ludzi jest jak bajka. Każdy stara się zrobić wszystko, co w jego mocy, by tej drugiej osobie było lepiej, by była bardziej uśmiechnięta, by była bardziej szczęśliwa, by to, co sobie planuje, udało jej się zrealizować, by spełniała swoje marzenia, by było jej dobrze na świecie. Na tym polega relacja. Sprawiać, by drugiej osobie, dzięki temu, że my jesteśmy z nią w związku, było dobrze, było lepiej, żeby była szczęśliwsza, żeby życie było piękniejsze. Z drugiej strony, ludzie, kiedy się w sobie zakochują, szczególnie na początku, kiedy wszystko jest takie, takie piękne, takie oglądane przez różowe okulary, wydaje się, że wspólne życie, życie w związku jest tak bardzo proste. Kto z Was pamięta początki, kiedy byliście zakochani, kiedy byliście w tym stanie, kiedy działała chemia, kiedy wszystko wydawało się tak łatwe, kiedy udawało się dogadać, porozumieć, zrozumieć, wesprzeć. Tak jakbyście naprawdę patrzyli w jednym kierunku. To trochę iluzja, bo komunikacja w związku zmienia się wraz z upływem czasu i trzeba umieć nią zarządzać. Kto z Was chciałby mieć dużo więcej zrozumienia i być lepiej zrozumianym w związku, w którym jest? A kto z Was chciałby być lepiej rozumiany, mieć, mieć więcej zrozumienia w związku i zachować w pełni swoją osobowość, zostać sobą, z niczego nie rezygnować? Czasem ludzie się kłócą, krzyczą na siebie, wrzeszczą, używają takich słów, które zostają na długo tutaj w sercu. Nie da się ich tak łatwo wyrzucić. Nie korzystają z argumentów, wrzeszczą, podnoszą sobie ciśnienie, podnoszą emocje i w którymś momencie takiej kłótni w zasadzie nikt nie wie, o co chodzi. Ale też nikt nie czuje się z tym dobrze. Są też tacy ludzie, którzy chodzą po wspólnym domu i zachowują się, jakby nie widzieli tej drugiej osoby. Kto z was kiedyś widział kogoś, kto ma tak zwanego focha? Jesteście w tym samym mieszkaniu, w tym samym domu, ale przez kilka dni udajecie, jakby nie było drugiego człowieka. Patrzycie, ale nie widzicie. Słuchacie, ale nie słyszycie. Jesteście razem, ale tak jakby was nie było. Tracicie kolejne dni z życia na to, by udawać, że się nie znacie, że nie chcecie razem być. I jest też taka grupa ludzi, która mieszka w tym samym domu, mieszka w tym samym mieszkaniu, korzysta z tej samej lodówki, z tej samej pralki, z tej samej kanapy w salonie, ale nie ufa sobie. Możecie sobie wyobrazić dwie osoby, które są w tym samym miejscu, korzystają z tych samych sprzętów, wychowują te same dzieci, może jeżdżą tym samym samochodem, ale nie mają do siebie zaufania.
Tak czasem wyglądają związki. Tak czasem wygląda komunikacja. Ale są też tacy ludzie, którzy potrafią ze sobą rozmawiać. Potrafią do siebie mówić. Kiedy rozmawiają ze sobą, to się słyszą. Dają sobie przestrzeń do rozmowy. Dają sobie prawo do argumentów, do różnic w zdaniach, do różnic w poglądach. To jest konstruktywna rozmowa, która bardzo często w trudnych sytuacjach prowadzi do tego, że następuje porozumienie. Okazuje się, że mimo że myślimy trochę inaczej, to jednak tak naprawdę mamy ten sam kierunek. Są też tacy ludzie, którzy wstają rano i uśmiechają się, widząc drugiego człowieka. I nie przejdzie im przez myśl, by choć jedną minutę ze swojego życia stracili na to, by być obok, ale udawać, jakby się nie było. Są ludzie, którzy nie zasną, jeśli nie rozwiążą problemu. Nie zasną, dopóki się do siebie nie uśmiechną, dopóki się do siebie nie przytulą. Żyją z poczuciem tego, że drugi człowiek jest ważny, że łączy ich miłość i jest to na tyle silne, na tyle, na tyle istotne, że żadna kłótnia, żadna różnica zdań nie jest w stanie zrobić pomiędzy nimi jakiejś przestrzeni, która nie jest dla nich korzystna. I są też tacy ludzie, którzy zawsze, zawsze sobie ufają. Nie jest dla nich dziwne to, że żona albo mąż wyjeżdża na wakacje i świetnie się bawi. Nie jest dla nich dziwne to, że ktoś wychodzi samodzielnie na imprezę, żeby pobyć w swoim towarzystwie, że realizuje swoje pasje, że się spełnia, że nie jest z rodziną, ale jest sama dla siebie. Ludzie potrafią obdarzać się wielkim zaufaniem, bo czym jest związek, w którym ludzie sobie nie wierzą? Czym jest relacja, w której ludzie nie mogą sobie zaufać? Przecież związek polega na tym, żeby tak żyć, tak współgrać z tą drugą osobą, żeby we dwoje tworzyć przestrzeń do dobrego przeżycia najpiękniejszych i najtrudniejszych dni. Jak to robić? Jak się dogadywać? Jak się komunikować? Jak żyć w poczuciu tego, że da się rozwiązać każdą sytuację, że nawet wtedy, kiedy jedziecie na imprezę pięknie ubrani, z pięknymi bukietami, z prezentami i wpada pomiędzy was jakaś różnica zdań i jest krzyk, i jest wymiana zdań, ale można to poukładać. Można się uśmiechnąć, można to rozbroić śmiechem, można to rozwalić żartem. Każdą sytuację da się rozwiązać. Nawet taką, w której trzeba się rozstać. Bo czasem jest tak, że ludzie są ze sobą przez jakiś czas. Coś razem przepracowują, po coś się spotkali w tym życiu. I czasem ten czas się kończy.
I wtedy dużo lepiej jest rozstać się w poczuciu tego, że zachowało się pewną klasę, spokój, wewnętrzną harmonię, choć było trudno. Ale wiadomo, najlepiej jest wtedy, kiedy wszystko pięknie się układa i po to się spotykamy, żeby ze sobą być jak najdłużej i przejść największe burze. Więc jak to robić? Podzielę się z wami czterema radami, sugestiami, tym, co mnie bardzo wspiera, co wspiera moich klientów, ludzi, z którymi pracuję, czasem też moich przyjaciół. Czymś, co sprawia, że życie staje się naprawdę znacznie prostsze. Łatwiej jest zaakceptować, łatwiej zrozumieć drugą osobę, po prostu łatwiej kochać. Ta pierwsza rzecz to jest wspólne rozwijanie się. Kiedy macie możliwość korzystać ze szkoleń, słuchać mądrych ludzi na YouTubie, brać udział w warsztatach, czytać dobre książki, wymieniajcie się tym. Jeśli jest jakieś szkolenie, które dotyczy życia, nie malowania, nie rzeźbienia, nie obróbki skrawania, nie rzeczy, które są tematami branżowymi, nie tym, co jest waszą treścią waszej pasji. Ale jeśli możecie brać udział w szkoleniach, w których się rozwijacie, w których pracujecie nad swoją świadomością, nad swoją otwartością, to idźcie tam razem, bo chodzi o to, żeby w życiu być na podobnym poziomie, żeby umieć się porozumieć, że jeśli dzwoni w jakimś kościele, to żeby dzwoniło wam obydwojgu, żebyście czasem potrafili się porozumieć w mig, nawet bez słów. Kiedy ludzie rozwijają się nierównomiernie, a znam wiele par, które albo mąż bierze udział w wielu szkoleniach, albo żona i nie mają wsparcia ze strony drugiej osoby, to bardzo trudno jest zrozumieć się wzajemnie. Ta druga sprawa to popatrz na tę drugą osobę jak w lustro. Zobacz, co cię w niej wkurza. Zobacz, co ci się w niej nie podoba. Zobacz, co chciałbyś zmienić, ale nie zmieniaj. Bo jeśli dostrzegasz tam coś, co przyprawia cię o lekką irytację, to znaczy, że zauważyłeś coś takiego, co masz u siebie nieprzepracowane. Jeśli wkurza cię to, że ktoś robi bałagan, albo że siorbie jak je, albo zbyt głośno mówi, albo jest niepunktualny, to znaczy, że to są rzeczy, które działają na ciebie zbyt mocno, że masz je w sobie i musisz tak samo nad tym popracować. I jeszcze jedna rzecz przy tym. Spójrz na drugiego człowieka przez pryzmat docenienia.
Nie walcz, nie zmieniaj. Ludzie nie po to się spotykają. Ludzie spotykają się po to, żeby się wspierać, więc staraj się znaleźć w tym drugim człowieku to, co możesz docenić, to, co jest w nim imponujące, to, co może ciebie zainspirować, to, co inspiruje innych ludzi. Komunikuj się bez przemocy. Nie mów, bo ty mnie wkurzasz, bo ty źle zrobiłeś, bo ty tego nie załatwiłeś, bo ty zawsze, bo ty nigdy, bo ty coś. Powiedz, sprawiło mi to przykrość. Było mi z tym źle. Będzie mi miło, jeśli będę mogła, będę mógł na ciebie liczyć. Zależało mi na tym. Nie celuj personalnie, nie obrażaj, nie próbuj dogryźć, dorzucić do pieca człowiekowi, z którym jesteś w związku. Przecież to kompletnie nie o to chodzi. Jutro, pojutrze obudzicie się w tym samym łóżku, będziecie siedzieli na tej samej kanapie i naprawdę przy największej kłótni nie chodzi o to, żeby sobie dowalić, tylko chodzi o to, żeby zobaczyć ten wspólny kierunek, żeby dogadać się w kwestii, która was poróżniła. Wiem, nawet najtrudniejszej. I jeszcze jedna rzecz, na którą chcę zwrócić uwagę. Kochajcie bezwarunkowo. Czy ktoś z was ma kota albo psa? To jest taki mały, puchaty czworonóg, który przychodzi, przytuli się i w zasadzie nic więcej nie chce. I wtedy wyciągacie rękę, głaszczecie tego małego stwora i jest wam po prostu dobrze. Nie ma tam żadnych warunków, niczego nie oczekujecie, niczego nie chcecie. Nie chcecie zmieniać tej istoty, która jest obok was. I tak samo jest w związku. Nie zmieniajcie. Zobaczcie, jaki ten człowiek jest. Za co go pokochaliście, za co go cenicie, co w nim jest fantastycznego. Ja wiem, jest wiele spraw, które można zmienić. Też jestem w związku, też wiem, co mogę zmienić w sobie. Ale miłość bezwarunkowa to miłość, która akceptuje drugiego człowieka. Bo jest krzykliwy, bo się spóźnia, bo nie zarabia tyle, ile byście chcieli, bo nie ma takiego samochodu, jakim marzyliście, bo, bo, bo. Tych powodów można znaleźć bardzo wiele. Ale to nie o to chodzi, żeby zmieniać kogoś, kto jest jakiś. To jest jego największa zaleta, że ma osobowość, unikatowość, że jest wyjątkowy. Spróbujcie znaleźć w tym wszystkim przestrzeń do tego, żeby waszej dwójce było po prostu razem dobrze i coraz lepiej. Życie nie przydarza ci się. Życie jest dla ciebie i ten drugi człowiek też ci się nie przydarzył. Ten drugi człowiek jest dla ciebie, żeby twoje życie było piękne, żebyś dawał mu radość, żebyś był kimś, kto jest ważny, żebyś umiał wspólnie tak zarządzać swoim życiem, żeby było one jak największą wartością jak najdłużej dla waszej dwójki.
Serduszka chyba wysyłam. Uściski, buziaki, jak zawsze. Życzę Wam bardzo dużo miłości, bardzo dużo szczęścia, cierpliwości, wyrozumiałości, a będzie Wam dużo łatwiej akceptować siebie, doceniać i widzieć to, co w drugim człowieku jest najpiękniejsze. Jeśli podobało Ci się, jeśli zgadzamy się w pewnych kwestiach, to wróć tutaj, a ja już przygotowu- przygotowuję kolejny temat, który może być dla Ciebie ważny, bo sprawi, że będzie Ci się żyło znacznie lepiej. Pozdrawiam.